Zagraliśmy słabo, mi się wydaje, najsłabszą mieliśmy pierwszą połowę, że nie potrafiliśmy w ogóle złapać kontaktu. W drugiej połowie zaczęliśmy atakować, brakowało tylko strzelenia bramki, może byśmy strzelili na 1-1, mecz by się ułożył inaczej. Karny z kapelusza, 2-0 i praktycznie odkryliśmy się całkiem, skontrowali nas dwa razy, no i po meczu niestety.
Z przebiegu spotkania myślę, że zasłużyliśmy na zwycięstwo okazałe, chociaż można było jeszcze kilka bramek dorzucić przy spokojniejszym wyprowadzaniu piłek. Mecz nam się trochę wymknął spod kontroli w drugiej połowie na początku, no ale myślę, że tutaj jeśli chodzi o całość meczu, to zasłużenie wygraliśmy.
No, spokojne, nasze bardzo pewne zwycięstwo, praktycznie ani przez chwilę nie ulegało dyskusji. No, trochę szkoda, jak chłopacy spadną do B-klasy. Fajne boisko, pewnie będą mieli najlepsze boisko w B-klasie, no ale może im się jakoś jeszcze uda.
Dzisiaj nas tutaj ciężki bój czekał. Ja chłopakom w szatni mówiłem, że jeśli nie wyjdziemy, nie zagramy na 100% całe 90 minut, to niestety ten mecz przegramy. No i wydaje mi się, że trochę ten dzisiejszy mecz moich chłopaków przerósł.
Gratuluję Polonii i życzę im awansu do okręgówki.
Kibice ładnie się zachowali, cały czas skandowali Piotrek Korabik, Piotrek Korabik.
Z całego serca im bardzo dziękuję.